Za, za jakieś dwie godziny
Nieciekawie. Wczoraj widziałem, jak tu lis leciał, ja tam byłem. Tak popatrzył się na mnie i tu poleciał, ale ja tu nie chodziłem, dziś dopiero przyszedłem tutaj. Dwa tygodnie temu w środę. To tutaj dwie przeleciały sarny, a za, nie, za nimi trzecia i noga aby i dędała. I pies za nimi.
Trzeba było, że tam telefon chyba piła. Ja tu będę jeszcze do wieczora.
Mam nadzieję, że wszystko rozprawi.
Tak naprawdę rzecz zaczęła się, zaczęła się tutaj na tych, na tym, na tych polach. Te pieski sobie tutaj gdzieś bytowały w tym lesie, plus opuszczona taka stodoła na końcu wsi. I one sobie tutaj urządzały polowania. Przypuszczam, że na początku z głodu jakoś dziczały już, a później już z przyjemności zabijania. Obudził się instynkt i już te tusze, które tu leżą, są tylko zabite, nadgryzione i zostawione. Tu od szyi, dusząc, nadgryzają, potem dostają się do komory, wyjmują to, co ciepłe, miękkie i jak nie są głodne, resztę zostawiają, to najlepsze mięso zostawiają, idą dalej polować. Poczują tą agresję, poczują ten zew, to one już z chęci zabijania. Dwa, trzy psy polujące nie mają problemu złapania żadnej ze zwierząt, znaczy każdą ze zwierzyny złapią, czy to zając, czy... Pies bardzo mądry jest, on wie, że zając ruszony z miejsca robi półtora kilometra pętlę i wraca do tego samego miejsca, więc jeden, ten mniejszy pies zawsze zostaje, drugi większy goni i ten mniejszy zawsze musi złapać. To samo robią z tą zwierzyną, zaganiają, mordują. I tu widać, że mordują, nie jedzą, tylko mordują, zostawiają, przechodzą do następnej. Myśliwi dotacji żadnych innych nie mają, tylko utrzymujemy się z tego, co wypracujemy w kole.
Czyli będzie organizowana jakaś, nie wiem, obława na te psy, y, coś będziecie chcieli z nimi zrobić?
Tak, na popołudniu w tej chwili łowczy.